Polska Moc Biznesu w Karpaczu na Forum Ekonomicznym, a moim gościem w studio pani Joanna Makowiecka-Gatza, przewodnicząca Rady Pracodawców R P. Dzisiaj bardzo ważne wydarzenie na Forum Ekonomicznym, ogłoszenie inicjatywy Pracodawców R P, która nosi tytuł Kompas E S G. Dlaczego to jest tak ważne, pani prezes?
Um, jesteśmy chyba przyzwyczajeni do, do tego, że firma ocenia się przez wynik finansowy, właśnie taki powiedzmy parametry, wskaźniki, które są bardzo wymierne i na koniec roku każda z firm podsumowuje swoją działalność poprzez tą, e, e, wynik właśnie netto e, e, i te parametry są po prostu finansowe. Natomiast e, poszukiwano od już dłuższego czasu wskaźników, które będą bardzo bardziej w sposób jakościowy oceniały biznesy w ujęciu tego, w jaki sposób dochodzą do tych wyników i na ile ich działalność jest, ma wpływ pozytywny lub negatywny na środowisko, na otoczenie, w którym funkcjonują, na pracowników, w jaki sposób funkcjonują w relacji do swoich partnerów biznesowych i tak dalej, i tak dalej. Dlatego ten, te, szukanie takiej pomiaru właśnie i, i tutaj właśnie te wskaźniki E S G są odpowiedzi, odpowiedzią na, na to, czy te biznesy w długim okresie czasu mają dobre fundamenty. No i, i, i dlatego to jest tak ważne, dlatego że może w danym roku e, krótkookresowo wynik finansowy czy działalności danej może być pozytywny, ale okazuje się, że niestety te fundamenty, sposób prowadzenia biznesu niestety te, w długim okresie czasu e, jest niekorzystny. I tutaj to jest odpowiedź na to, żeby inwestorzy mogli oceniać biznesy, w które inwestują. Mówię tutaj o inwestorach i instytucjonalnych, ale i też tych, którzy kupują chociażby udziały spółek, żeby mogli właśnie w, w tym ujęciu wiedzieć, z czym mają do czynienia i, i, i w jaki, w jaki biznes inwestują. Więc ten kompas daje dla nas jako pracodawców, będziemy chcieli zrzeszać firmy, które i duże, i małe. Za chwilę powiem o tym, jaka duża firma tutaj nam zaufała i będzie wspierała tą działalność. Dlaczego kompas? Dlatego, że kompas daje pewne wytyczne, prawda? Więc my chcemy pokazywać, że, że to jest wektor, który organizacje powinny przyjąć.
O ile wielkie organizacje globalne e, takie strategie E S G już mają wpisane, ja jestem też częścią takiej grupy i prowadzę tutaj dwie spółki w Polsce dla grupy Bouygues, więc dla nas jest to już wpisane w D N A naszej działalności, te wskaźniki, ale jest wiele przedsiębiorstw, które się niekoniecznie dobrze porusza w tym i wymagają merytorycznego wsparcia.
No właśnie, bo to jest chyba, to jest chyba właśnie nowa inicjatywa, która kieruje się po raz pierwszy tak naprawdę do małych przedsiębiorstw, tak jak pani przewodnicząca przed chwilą zauważyła, bo do tej pory utożsamiamy E S G z tymi największymi organizmami gospodarczymi.
Faktem jest, że jeżeli spółka jest notowana na giełdzie, to za tym, mówiąc dość pragmatycznie, idą fundusze i pewnie taka, ta, taka definicja jak taksonomia czy, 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 czy inwestowanie właśnie, chociażby uzyskiwanie kredytów na, na prowadzenie inwestycji, zaczyna być oznaczana właśnie tą taksonomią, czyli czy, czy dany biznes spełnia wskaźniki środowiskowe właśnie wpływu na otoczenie. I, i, i dlatego to się wzięło jakby z dużych firm. Natomiast będzie dotyczyć za chwilę wszystkich i, i my też chcemy w ramach naszej organizacji pomóc firmom, w ramach naszej ekspertyzy, żeby przeprowadzić je i, i, i pomóc też merytorycznie, żeby zaczęły pracować w tym kierunku. A środowisko to jest jedna rzecz, ale kwestia, w jaki sposób my dbamy o pracowników, w jakie tworzymy warunki pracy. Więc to są obszary, no, które chyba dla wszystkich są ważne. I małe firmy to jest jedno, natomiast od dużych przedsięwzięć się, czy dużych firm przemysłowych w szczególności, tutaj naszym partnerem jest firma Orlen. Doszło dzisiaj do takiego właśnie ogłoszenia wspólnie z naszym partnerem medialnym Forbesem i podpisanie takiego porozumienia właśnie o partnerstwie przez pana prezesa Obajtka, więc grupa Orlen nie tylko ma na sztandarach, ale, ale to, w jaki sposób pan prezes Obajtek o tym opowiadał dzisiaj, no to ja jestem zbudowana, muszę przyznać, dlatego że bardzo mówił wiele o partnerstwie, a, a E S G jest w dużej mierze o, o partnerstwie.
To jest rzeczywiście bardzo duży sukces. Nowa inicjatywa pracodawców R P od razu natrafia na podatny grunt, no bo pozyskanie Orlenu to chyba jest właściwie gwarancja sukcesu.
<laughs> To jest zobowiązanie też, prawda? No bo ja zakładam, że, że mówiąc to, tutaj dużo wiarygodności jest potrzebne, bo, bo, bo żeby to nie był marketing. A spotykamy się często z takimi w przeszłości inicjatywami, gdzie one są pewną modą, a tutaj nie może być mowy o modzie i jestem przekonana, że, że to dobrze wybrzmieje, że, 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 że tak duży podmiot, który jest z jednej strony energochłonny, jest to podmiot przemysłowy, więc te aspekty wpływu na środowisko są szalenie ważne, więc Jeżeli tutaj jest taka deklaracja, taka, ta, takie pozycjonowanie się spółki, no to, to dobrze, to dobrze dla nas.
To oczywiście dobrze wróży dzisiaj otwarta inicjatywa pracodawców R P, Kompas E S G i od razu jest partner, można powiedzieć chyba strategiczny, Orlen. To wszystko zapowiada się bardzo interesująco. Będziemy to wszystko obserwować także siódmego listopada na Stadionie Narodowym, druga odsłona Kongresu E S G. A ja dzisiaj rozmów-, dziękuję za rozmowę pani Joannie Makowieckiej-Gatza, przewodniczącej Rady Pracodawców R P, i do zobaczenia na Polskiej Mocy Biznesu.
Bardzo dziękuję i zapraszam też małe firmy, także zapraszamy wszystkich.